Wędrujemy szlakiem szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi i zawodów, które wybrały tysiące uczniów w kraju. Odwiedzimy pięćdziesiąt trzy rolnicze placówki w Polsce, pokażemy nowoczesne pracownie, wykwalifikowaną kadrę i zadowolonych uczniów. Przekonamy nieprzekonanych i pomożemy dokonać wyboru szkoły z zawodem.
Zdejmując szpilki na buty zwykłe robocze, czuję wolność i siłę do pracy. Chcę być rolnikiem.
Od dzieciństwa zawsze lubiłem wszędzie zaglądać, wszystko skręcać, rozbierać, naprawiać i dlatego będę technikiem mechanizacji rolnictwa i agrotroniki.
Agrobiznes jest to takim aktualnym, bardzo ciekawym kierunkiem opartym o nowoczesne rolnictwo i myślę, że mi się podoba.
Mechanizacja rolnictwa i agrotronika czy agrobiznes? Komu to wszystko ma służyć? Ano rolnikowi. I właśnie od rolnika zaczynamy. Zuzanna, która wybrała ten zawód, uczy się w zespole szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Jabłoniu. Jakie owoce zrodzi jabłoń? Z pewnością pełne pasji i chęci do pracy.
Ile jęczmienia wysiewamy na hektar? Na jeden hektar mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć obrotów, z tym, że próbę kręconą robimy po prostu tak jakby na jeden ar. Dlatego kręcimy dziewiętnaście i pół obrota skrzynią.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Rolnik to dla mnie ktoś, kto właśnie wytwarza dla ludzi mieszkających w mieście warzywa, mięso, to wszystko właśnie, co jest głównie w miastach, żywność. Rolnik powinien przede wszystkim mieć w sobie pasję.
I teraz chwila prawdy. Czy dobrze ustawiliśmy siewnik? Waga wskazuje nam dwa kilo, czyli tak jakbyśmy mieli wysiać dwieście kilogramów na hektar. Czy wynik jest poprawny? Tak.
Przyszłam z wiedzą taką do tej szkoły, na przykład rozpoznawanie nasion, rodzaj zbóż, zwierząt, budowy zwierząt właśnie. A czego się mogę nauczyć? Mogę się nauczyć, poszerzając swoją wiedzę na temat zwierząt, bardziej budowy, na przykład chorób, których nie każdy zna po prostu na gospodarstwie jednak.
Namnożyły te zwierzęta w czystości i ocalono tą rasę właśnie przed wyginięciem.
Najbardziej lubię produkcję zwierzęcą, to jest mój ulubiony przedmiot, ale również roślinna. Gorzej mi idzie z mechanizacją właśnie i to nie jest <laughs> mój ulubiony przedmiot. Bardzo lubię jeździć ciągnikiem. Po szkole chciałabym zostać na roli po rodzicach, przejąć gospodarstwo.
Żeby wyprodukować tą żywność dobrej jakości, wysokiej jakości, wymaga to wysokiej wiedzy, też doświadczenia zawodowego, które nasi uczniowie zdobywają na lekcjach teoretycznych, zajęciach praktycznych, praktykach zawodowych. Jeździmy również w ramach zajęć praktycznych do gospodarstw rolniczych.
A praktyka w połączeniu z teorią daje rolnikowi wszystko, co potrzebne do dalszej pracy. Rolnik po skończeniu szkoły potrafi prowadzić produkcję roślinną i zwierzęcą, obsługiwać pojazdy, maszyny i urządzenia rolnicze, poradzi sobie ze sprzedażą produktów rolnych i zwierząt gospodarskich, obliczy opłacalność produkcji rolniczej. Potrafi też kierować ciągnikiem z przyczepą. Tytuł zawodowy rolnik uprawnia do przejęcia gospodarstwa i zakup ziemi, a także korzystania z funduszy unijnych.
Prowadzimy rekrutację do cztero- i pięcioletniego technikum w zawodach technik mechanizacji rolnictwa, technik rolnik, technik agrobiznesu, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz technik żywienia i usług gastronomicznych. Dodatkowo prowadzimy nabór do szkoły branżowej pierwszego stopnia w zawodach rolnik i cukiernik i to zarówno dla absolwentów gimnazjum, jak i dla ośmioklasistów. Przygotowujemy młodzież do matury, ale dajemy też możliwość zdobycia ciekawego zawodu.
Ciekawy, a już na pewno nowoczesny zawód zdobywa Rafał w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Leśnej Podlaskiej. A gdy nauka łączy się z prawdziwym zamiłowaniem do maszyn, to technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki będzie na medal.
Będziemy poznawać monitory, tak? Będziemy poznawać sposób sterowania maszynami, ciągnikiem czy sieczkarnią, również maszynami, które współpracują z, ze źródłem napędu, jakim jest ciągnik. Na tych monitorach możecie zobaczyć tutaj, tutaj stacjonarnie, w jaki sposób wprowadzać dane.
Mechanizacja i agrotronika to są dwie takie rzeczy, w których się odnajduję i myślę o tym przyszłościowo. Tato czy coś naprawiał, dziadek tak samo i ja razem z nimi gdzieś tam chodziłem, kręciłem.
Przejazd po okręgu. U nas może nie jest zbyt mocno spopularyzowany, tak, ale chociażby w R P A, w Republice Południowej Afryki, można tam zobaczyć bardzo dużo pól, które właśnie mają kształt okrągły. Wynika to przede wszystkim z oszczędności przy nawadnianiu.
Wygląda na to, że szkoła tylko otwiera przed uczniami drogę i prostą, i po okręgu. Pojadą nowoczesnymi maszynami prosto na pola polskie, europejskie, a nawet afrykańskie.
Ktoś spróbuje, żeby sprawić, wstawić nowy sprzęt?
Ja mogę spróbować. Ja mogę spróbować.
Weźmiemy sobie opryskiwacz teraz.
Okej. Teraz nie potrzeba się w smarze tak po łokcie brudzić. Teraz wszystko jest na sterownikach, wszystko jest elektronicznie robione, więc nie ma potrzeby.
Wystarczy wejść do kabiny, do tego kokpitu, tam wszystko podpiąć, komputer, można zobaczyć, jak te sterowniki chodzą. To wszystko jest teraz na elektronice, więc nie ma smaru, nie ma niczego.
Już podpiąłeś?
Świeci? Świeci.
Świeci? Dioda? Dobra, no to lecimy dalej.
Jedziemy dalej. Jest zapłon?
Włącz, dobra.
Jest zapłon.
I skanujemy. Bardzo dużo systemów jest, to też trwa.
Kiedyś to i było głośno i, i było brudno, a teraz w kabinie mamy wszystko. Mamy klimatyzację, mamy ogrzewanie. Można to porównać, nie wiem, do samochodu nawet klasy premium.
To sobie możemy bardzo fajnie wyciągnąć, tak? Są bardzo zainteresowani nowoczesnymi systemami, bardzo lubią pracować na maszynach, bardzo lubią poszerzać swoją wiedzę. Znaczna część z nich pracuje w gospodarstwach, u siebie w gospodarstwach, niemniej jednak nie mają możliwości takiej, żeby na tak zaawansowanym sprzęcie pracować i bardzo chętnie tutaj rozwijają swoją wiedzę.
Każdy uczeń musi zapoznać się sam osobiście, czyli wziąć w ręce śrubkę, dokręcić, odkręcić, yy, zrobić naprawę yy, jakiegoś sprzętu, podłączyć ten sprzęt i przede wszystkim pracować na nim w polu.
Jeżeli ktoś lubi mechanizację, lubi to wszystko, to naprawdę nie, nie jest to trudne, jest to proste.
Proste, a kwalifikacje w nowoczesnym, precyzyjnym rolnictwie dziś konieczne. Technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki po szkole potrafi obsługiwać pojazdy i maszyny rolnicze, a także diagnozować ich stan techniczny i wykonać ich naprawy. Zdobędzie prawo jazdy na samochód i ciągnik. Bez problemu zaprogramuje sprzęt rolniczy wyposażony w nowoczesne systemy elektroniczne i nawigacji satelitarnej.
Szkoła kształci młodzież w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik architektury krajobrazu, technik weterynarii oraz technik turystyki wiejskiej.
Przed Anią jeszcze długa droga, ciągnikiem, ale nie tylko. W Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Korolówce Osadzie nauczy się, jak stworzyć dobry biznes, agrobiznes, bo właśnie taki kierunek wybrała, a z wsią wiąże swoją przyszłość.
Zanim sobie sporządzimy bilans przedsiębiorstwa, musimy sobie, słuchajcie, powiedzieć, co to jest w ogóle bilans. Krzysztof, co to jest bilans?
Zestawienie aktywów i pasywów.
Aktywa to przedsiębiorstwa, a pasywa to źródła pochodzenia tego majątku.
Majątek. Źródła pochodzenia.
Bardzo dobrze. Na czym polega równowaga bilansowa?
Aktywa równa się pasywa.
Dobrze.
Mieszkam na wsi, moi rodzice nie pracują we własnym gospodarstwie, ponieważ go nie mamy, ale jakoś tak od maleńkości właśnie z tą wsią miałam do czynienia i bardzo to lubię. A jakbym chciała właśnie taką założyć własne gospodarstwo, to wydaje mi się, że z końmi coś. Myślę, że mi się przyda właśnie ta produkcja roślinna, czy nawet prowadzenie działalności gospodarczej, te przedmioty.
Proponuję Zrobić szybciutko małe takie zadanko. Zapiszcie treść. Oblicz niezbędną ilość mocznika wnoszoną do gleby w celu dostarczenia jej sześćdziesięciu kilogramów azotu.
Matematyka osobiście to mi kłopotu zbytnio nie sprawia, bo nawet ją lubię.
sto to czterdzieści sześć, x to sześćdziesiąt.
Młodym ludziom często wydaje się, że technika agrobiznesu to trudny kierunek, że jest tu dużo liczenia, dużo matematyki. Jednak łączenie teorii z praktyką, która odbywa się na warsztatach szkolnych, powoduje, że ta wiedza jest bardziej przyswajalna przez młodych ludzi.
Około stu trzydziestu kilogramów mocznika.
Dobrze.
Na naukę poświęcam no, godzina, dwie, zależy jeszcze ile jest zadane i ile trzeba się nauczyć. A jeżeli mam jeszcze czas na własne jakieś hobby czy coś, no to idę do stajni i jeżdżę konno.
Bo konikiem Ani są konie. W szkole prowadzonej przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi może tę pasję rozwijać.
Dobra, Aniu, koń osiodłany. Siadamy powolutku na konia, przytrzymam siodełko z tej strony. I na razie zrobimy sobie dwa, trzy kółeczka.
Współczesne gospodarstwo rolne coraz częściej przypomina nowoczesne przedsiębiorstwo, a rolnik jest w zasadzie menadżerem i jego wiedza, umiejętności, doświadczenie przekłada się na to, czy jego przedsiębiorstwo będzie rentowne i będzie konkurencyjne.
A takie właśnie gospodarstwa będzie tworzył technik agrobiznesu. Uczeń kończący ten kierunek zna się na produkcji rolniczej, roślinnej i zwierzęcej. Oceni jej opłacalność ekonomiczną. Poznał potrzebne w tym zakresie elementy prawa. Potrafi wypełniać dokumenty związane z prowadzeniem firmy, a także zdobywać dopłaty unijne do produkcji.
Obecnie w technikum kształcimy w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz technik agrobiznesu. Planujemy od września przyszłego roku wprowadzenie zawodu technik hodowca koni. Mamy własną stajnię, pełno chęci, zapału, miłość do zwierząt i myślę, że tą miłością zarazimy młodych ludzi.
Zuzanna zasieje, dojrzy i zbierze plon. Rafał naprawi konieczne przy produkcji maszyny i zaprogramuje nowoczesne urządzenia rolnicze, a Ania zaplanuje wszystkim dobry biznes. Trzy ścieżki i mnóstwo możliwości. Takie zawody można wybrać w wielu szkołach w kraju prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Zawód rolnik jest dostępny w sześciu placówkach. Technika mechanizacji rolnictwa i agrotroniki nauczą się młodzi ludzie w większości resortowych szkół, a kto chce wybrać agrobiznes, może szukać w szesnastu z nich. Więcej szczegółów na stronie internetowej w w w kropka gov kropka p l ukośnik web ukośnik rolnictwo.